Witajcie, dzisiaj dzień wydań samochodów. Wydajemy dwa egzemplarze G dwadzieścia. Tutaj jest asystent. Pytaliście o średnie spalanie, żebym pokazał trzysta osiemnaście i, więc Wam pokażę. Drugi w, w kolejności samochód to jest trzysta dwadzieścia D w X-Drive'ie. Oba samochody z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj benzyna ma przebieg około siedemnaście tysięcy kilometrów, dwulitrowy diesel dziesięć tysięcy kilometrów. Z uwagi na to, że akurat jest obok, to pokażę Wam też średnie spalanie diesla, żebyście sobie zobaczyli. Piękne kolory, tutaj linia stylistyczna M-Sport na osiemnastocalowych felgach aluminiowych. Roczny samochód trzysta osiemnaście i. No i sobie zwrócimy uwagę, jakie mamy średnie spalanie. Tylko otworzę samochód. No i tutaj wnętrze czarne, y, tablety, bo wersja poliftowa. No i spalanie tutaj w trzysta trzydzieści i widzieliście, jakie jest. Zobaczymy sobie tutaj średnie spalanie fabryczne siedem przecinek siedem litra, czyli trzysta trzydzieści i dwieście pięćdziesiąt osiem koni mamy takie samo spalanie. No i akurat jak jest przy okazji, to sobie zobaczymy, jak wygląda sytuacja z tym samochodem. Tutaj mamy dwulitrowy diesel, tak samo dwudziesty czwarty rok, napęd X-Drive. Jakie, jak myślicie, jakie tutaj będzie średnie spalanie? Wiadomo, będzie mniejsze, no bo jest to silnik wysokoprężny. Nie przedłużamy, zobaczymy. Też wersja M-Sport. Tutaj mamy dodatkowo podgrzewaną kierownicę. No i patrzymy. siedem przecinek jeden litra od nowości, spalanie dziesięć tysięcy kilometrów. Dajcie znać w komentarzach, który kolor Wam się bardziej podoba. Według mnie dwa są genialne, bardzo praktyczne kolory. Jeśli chodzi o spalanie tak naprawdę, no to też zależy to od stylu jazdy. Nie ma co brać, e, jednego samochodu każdą miarą, bo po prostu to się różni od warunków drogowych, od stylu jazdy. Ale macie porównanie. Benzyna trzysta osiemnaście i siedem przecinek siedem litra od nowości. No i diesel sześć przecinek jeden.
Tutaj mamy jeszcze Adaptive L E D. Oba samochody tak naprawdę są wyposażone w oświetlenie L E D-owe. Fabrycznie wersje poliftowe mają już Apple CarPlay na pokładzie. Także bardzo fajne egzemplarze. W ciągu tygodnia się sprzedały. Jeśli szukacie podobnego egzemplarza lub wersji przedliftowej G dwadzieścia lub innego B M W, zapraszam. Trzymajcie się, cześć.